Siemaneczko, witajcie w kolejnym filmie na kanale FiFiTube. Z tej strony Adam oraz Fifi.
Siemanko!
Słuchajcie, mamy przed sobą kolejnego nerfa, który znajduje się w tym ogromnym pudle. A jest to nerf z serii N-Strike Elite o nazwie Alpha Trooper C S dwanaście. Przedstawia on karabinek szturmowy. Tutaj chłopak go trzyma. No wygląda naprawdę ciekawie i zaraz sobie go otworzymy i obadamy, jak wygląda na żywo. Zobaczmy może jeszcze ten karton z tyłu. Wow, ten karabinek wygląda naprawdę fajnie. Jak widzicie, tutaj przedstawiony jest zasięg aż dwudziestu metrów. Pokazane jest, że tutaj u góry znajduje się szyna taktyczna, do której możemy przymocować różne akcesoria nerf. Drugi zaznaczony element to rękojeść ognia ciągłego. Dodatkowo u spodu trójką zaznaczony jest magazynek, który się bardzo szybko ładuje. To co, Fifi? Otwieramy karton i patrzymy, co jest w środku.
No dobra.
Okej, słuchajcie, rozpakowaliśmy sobie Alpha Troopera C S dwanaście. I jak widzicie, prezentuje się on naprawdę niesamowicie. Powiedz nam, Fifi, jak, jak ciężki jest ten karabinek? Jak ci się go trzyma?
Ciężki to jest taki średni.
Aha, średni karabinek, dobra, dobra.
Dwa kilo, trzy,
Wow, no chyba nie, pokaż, ja zobaczę swoją rękę.
jeden.
Tak, coś od, o, około jednego kilograma, może maksymalnie półtora. No naprawdę jest to leciutki karabinek. E, jak ci się go trzyma w, o, w obu dłoniach?
Trzyma się dobrze.
Tak, wygląda naprawdę fajnie. Dobra. To co, powiedzmy sobie może coś o tym karabinku. Jak nim się tutaj strzela? E,
Strzela się tak. Naciąga się to tam z powrotem i się naciska ten przycisk i strzela.
aha. Jasne, jasne. Czyli tak o, tu mamy rękojeść do szybkiego ładowania. Należy ją przesunąć do siebie, ok. I dzięki temu tutaj cały system jest naładowany i możemy oddać strzał, przyciskając tutaj za spust.
Jeszcze nie, musimy wrócić.
Aha, i musi, aha, tak, czyli musimy y, przeładować, powrócić i dopiero oddajemy strzał.
Tutaj mamy też u góry komorę. Teraz no niestety nie mogę jej otworzyć, ale tą komorę otwiera się, gdy zablokuje nam się strzałka. A żeby ją otworzyć, to co musimy chyba zrobić? Tak, musimy przesunąć tą rękojeść.
Dać tak. I wtedy
Tak, i gdy przesuniemy tutaj tą rękojeść do ładowania, wtedy będziemy mogli otworzyć tą komorę i na przykład tutaj e, wyciągnąć zablokowaną strzałkę. No dobra, my to zamykamy. E, jaka tutaj dalej jest sytuacja z magazynkiem? Jak widzicie, no jest to magazynek, który mieści aż dwanaście strzałek serii N-Strike Elite, czyli są to podstawowe takie niebieskie strzałki. No i jak wiemy, ma tutaj on elementy szybkiego ładowania. No dobra, słuchaj, jak możemy... Czekaj, jak tutaj nacisnę ten pomarańczowy dings, no niestety magazynek nie wychodzi. Co teraz musimy zrobić, żeby ten magazynek...
musimy dać ten przód w d- w tył. Tu złapać za te dwa pomarańczowe.
Aha, tak. Tak. Okej, no dobra. To magazynek nam wyszedł. Tak prezentuje się nasza spluwa bez magazynka. No też wygląda naprawdę obłędnie. Tutaj oczywiście możemy dodać kolejne elementy nerf. Z tego co wiem, na przykład taką kolbę, która nam podtrzymuje tutaj ramię. Możemy oprzeć o nią ramię. No i tutaj, jak już wspomniałem na początku, u góry znajduje się szyna taktyczna, do której również możemy przymocować różne celowniki. No i od spodu również znajdują się elementy, dzięki którym możemy przyczepić naszą spluwę na jakichś szelkach. Prawdopodobnie jeszcze u dołu coś, coś znajdziemy.
Tutaj, a tu.
Aha, tak, tak, tak. Tutaj również znajduje się taka, e, takie miejsce, dzięki któremu możemy zaczepić nasz karabin na jakiejś szelce. No dobra, słuchajcie, my tutaj ładujemy sobie magazynek strzałkami, jakie mieliśmy pod ręką. No naprawdę ten system jest bardzo ciekawy. Jak widzicie, Fifi tutaj ładuje wszystkie strzałki od góry. E, całkiem sprawnie mu to idzie. No dobra. To co? Podpinaj magazynek i oddamy sobie kilka e, próbnych strzałów. Może najpierw w poduszkę, tutaj na blisko zobaczymy. Okej. To tak przesuwasz, dobra. Okej. A spróbuj teraz, czekaj. A spróbuj teraz, załóżmy, jak będziesz trzymał cały czas spust i tylko pociągając za tą, za tą szynę do, do strzelania. Aha, tak. Jak widzicie, zadziałało to, ale no niestety wszystkie strzałki zostały wystrzelane i dzięki temu możemy przejść w taki tryb półautomatyczny, czy też nawet automatyczny, czyli będziemy mieli wciśnięty spust i będziemy mogli oddawać strzały tylko pociągając tutaj za szynę do przeładowania. Mamy tutaj po boku ustawione nasze figurki, które posłużą nam za cele i również zaraz sobie oddamy kilka strzałów do naszych celów. To co, ładujemy jeszcze raz magazynek.
Ok, Fifi ładuje nasz duży magazynek, ale jak widzicie, mamy tutaj z boku też dwa takie mniejsze magazynki. Nie jestem pewien, ile one mieszczą strzałek, ale prawdopodobnie sześć sztuk bądź osiem. I one również pasują do naszego karabinka tutaj po załadowaniu, tak? Ok, na parapecie ustawiliśmy nasze figurki z gry Brawl Stars, które nam posłużą jako cele. No dobra, Fifi już tu zajął pozycję strzelecką. Jak widzicie, no ten karabinek prezentuje się naprawdę fajnie. Jak ty tu celujesz? Aha, tutaj celujesz poprzez szynę.
Tu jest taki mały wichiel.
Tak, tu jest taki malutki celownik. No dobra, lecimy z kolejnymi strzałami. Nieźle, nieźle. Okej, słuchajcie, Fifi tutaj obadał, że nasz karabin może stać na samym magazynku. No nieźle, no nieźle, fajnie się prezentuje. No dobra, Fifi, słuchaj, jakbyś podsumował ten karabinek, jak on ci się podoba?
Celownik jest taki sła- nieco słaby,
Aha, aha.
ale tak to on jest fajny. I zaraz sobie przetestujemy go w bitwie na dworze.
Tak, to świetny pomysł. Na pewno go sobie zabierzemy na nasze podwórko i przetestujemy z innymi karabinkami Nerf. Na dzisiaj to wszystko. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, to kliknijcie łapkę w górę. Jeśli chcecie zostać z nami na dłużej, to subskrybujcie nasz kanał, klikając czerwony przycisk u dołu. Na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!
Cześć!